Siemaneczko, witam Was na kanale HypeWorld T V. Nazywam się Jefim, nagrywam nasz program Show Me Your Outfit w centrum Warszawy. <laughs> Lajkujcie, subskrybujcie, no i wiecie co robić generalnie. Jak będzie dziesięć koła na kanale, robimy program o furach. Będzie zajebisty, najlepszy na polskim YouTubie. Zapraszam do oglądania.
One, two, three, four.
Cześć, jak masz na imię, ile masz lat i skąd jesteś?
Hej, jestem Julia, mam dzisiaj dziewiętnaście lat. Jestem z okolic...
Gratulujemy z okazji urodzin.
Dziękuję bardzo, jestem z okolic Warszawy, więc e, wychowałam się wśród lasów i, i tak tutaj się znajduję.
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs> Okej. Powiedz mi, jaka jest twoja inspiracja modowa?
E, Myślę, że totalnie vintage, a, ale totalna inspiracja. Hmm. Myślę tutaj o filmie Przerwana lekcja muzyki. E, Okej.
Powiem szczerze, nie kojarzę. Ale chętnie nadrobię, lubię filmy. <laughs> Okej.
No to zapraszam. E, ogólnie lubię, w sumie dzisiaj tego nie mam na sobie, bo jestem ubrana na ciemno, ale zazwyczaj ubieram się jasno i świetliście pośród słońca.
Okej.
<laughs>
<laughs> Okej, <laughs> okej. Powiedz mi, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej to kosztowało?
Okej, więc e, zacznijmy od mojej koszuli. <laughs> Więc jest to koszula Playboy.
Koszula, sukienka. <laughs>
No jest to koszula, na dole jest panterka. <laughs> E, jest moc zdecydowanie, e, więc to jest ogólnie vintage Playboy.
Okej. Jest moc. <laughs>
E, kosztowała około, hmm, około plus minus pół tysiąca.
Plus minus. <laughs> Okej.
<laughs> Okej, i kurtka za jeden złoty za, z lumpa.
I to jest dobra cena. <laughs>
Dokładnie, dokładnie tutaj jest po prostu item przewodni e, z okazji urodzin, prawda?
Okej. Okej. <laughs>
Rajstopki, rajstopki. No i buciki Nike Shox około pięćset złotych.
Okej. No i bardzo, bardzo fajny look. Powiedz mi, czy masz jakiegoś ulubionego projektanta? Czy markę? Cokolwiek?
A myślę, że Versace. Versace, no zdecydowanie.
No w sumie jak lubisz takie koszule i kolorowe rzeczy, to Versace jest idealne. <laughs> Tak, to, to się zgadza.
Czasowe. Mm.
Powiedz mi, czy jest jakaś taka rzecz, której nigdy byś nie założyła?
Mm. Lateks?
Okej. Ile ludzi, tyle gustów, prawda? E, I czy jest jakaś taka rzecz u drugiej połówki, której jakby ciężko było ci zaakceptować?
Brak akceptacji u samego siebie.
Okej. Bardziej chodziło mi o ubranie, ale to, to też jest ważna rzecz.
Ubranie okej.
<laughs>
Myślę, że odkrywanie siebie na nowo i pójście do przodu, nie można stać w miejscu.
Okej, okej. I ostatnie pytanie, czy uważasz, czy można, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko, czy nie?
Oj, totalnie nie, totalnie nie. Ja uważam, że wyszukane rzeczy, które znajdziemy za bardzo dobrą cenę, czyli nie obciążą nas w jakiś sposób, chociaż nie muszą, zawsze nie muszą, są zdecydowanie bardziej atrakcyjne w samym samopoczuciu dla samego siebie e, i wartości przedstawionej na sobie.
Okej.
E, czyli zdecydowanie bardziej tanie rzeczy, wyszukane z dużą ilością wkładu e, i rozeznania dokładnie.
Pomysłu. Okej. Dziękuję ci bardzo. Cześć, jak masz na imię, ile masz lat i skąd jesteś?
Hej, jestem Ola, mam dwadzieścia jeden lat i jestem z Oświęcimia.
A czym się zajmujesz na co dzień?
E, Na co dzień generalnie zajmuję się projektowaniem ubrań, customowaniem ubrań, e, trochę D J-ką, bo w sumie zaczęłam się uczyć, e, sama w domu i coś tam sobie ćwiczę po prostu.
Okej.
I to by było na tyle.
Okej, opowiedz coś więcej, jak w ogóle się wkręciłeś w kustomowanie ubrań, bo to jest akurat mega ciekawe.
Jeśli chodzi o customowanie ubrań, to w sumie zajmowałam się tym już tak naprawdę od dziecka. Gdzieś tam, to jeszcze wtedy nie nazywało się customowaniem, tylko przerabianie ubrań, dokładnie.
Przerabianie. <laughs>
Już od podstawówki po prostu gdzieś tam siedziałam, w tym robiłam jakieś koszulki tie-dye, e, i coś w tym stylu, także, e, naprawdę od dziecka to jest gdzieś tam jakaś taka moja pasja.
Okej. Dobrze, czym inspirujesz się w swoich ubraniach, bo masz mega oryginalny styl?
E, szczerze to ja nawet nie wiem, czym ja się inspiruję. Nie umiem nawet tego określić, bo nie umiem też trochę określić swojego stylu, bo on jest dosyć specyficzny i po prostu, e, przez swój styl chcę pokazywać bardzo siebie i samą swoją osobowość. E, a jeśli chodzi na przykład o inspirację, to czasami czerpię je z internetu, e, czasami z ulicy, ale głównie jednak wszystko bierze się z głowy.
Okej. Też działasz na TikToku, opowiedz w ogóle, jak to się kręciłaś i <laughs> co, jaka jest twoja historia?
E, moja historia jest taka, że TikToka założyłam totalnie dla zabawy i nie sądziłam, że w jakikolwiek sposób się na nim w ogóle wybiję.
<laughs> Okej.
E, no i to, to było na tyle.
<laughs>
Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, bo naprawdę stworzyłam go totalnie dla zabawy.
Okej, a jak korzystasz z twoich social mediów, bo trochę masz rozwinięte? Czy coś ci pomaga to w życiu?
E, troszeczkę pomaga, bo na przykład nawiązuję współpracę z jakimiś firmami odzieżowymi, e, dostaję jakieś, e, gifty, powiedzmy, które potem muszę reklamować w social mediach, na TikToku, na Instagramie, e, także.
Okej. Nie ukrywajmy, że to zawsze jest przyjemne dostawać gifty, prawda? <laughs> No dobrze, opowiedz mi, co dzisiaj masz na sobie i ile mniej więcej to kosztowało?
Okej, więc y, buty są z Zary i dałam za nie około sto złotych y, na wyprzedaży. E, spodnie są z Bershki.
Muszę powiedzieć, że bardzo fajne jest to wycięcie, mega spoko to wygląda.
Dziękuję, bardzo mi się też właśnie podobają.
<laughs>
E, jeśli chodzi o pasek, to jest ze Stradivariusa. Topik dostałam właśnie ze współpracy e, od firmy Dollskill.
Okej.
A jeśli chodzi o płaszcz, to jest z Mango, ale dorwałam go na Vinted e, za jakieś dwieście złotych. E, a torebka jest z Lumpeksu.
Nie no, bardzo, bardzo wszystko dobrze wygląda. Jeszcze powiedz trochę o swoich akcesoriach, bo masz ich dużo.
E, Jeśli chodzi o akcesoria, to na przykład ten e, choker mam e, z Allegro. E, okulary dostałam też właśnie ze współpracy od e, Brylowe. E, a naszyjniki to szczerze nawet nie pamiętam dokładnie, skąd są, kupuję, przeważnie w jakichś takich mniejszych lokalnych sklepikach. A pierścionki e, część dostałam od mamy, są po prostu takie vintage, można powiedzieć, bo ona je też nosiła e, w młodości. <laughs> I teraz jakby ja je przejęłam po niej.
<laughs> Takie rzeczy mają też swoją wartość. No i oczywiście muszę cię zapytać o tatuaże, jak w ogóle się wkręciłeś w tatuaże, bo to jest mój konik. <laughs>
E, Tatuaże no ogólnie bardzo mi się podobają i sama zaczęłam też tatuować niedawno. Zar- Zajmuję się na razie tylko handpoke'iem, e, ale planuję właśnie też kupić e, sobie maszynkę i gdzieś tam bardziej pójść w to tatuowanie, bo bardzo mi się to podoba.
Okej.
A jeśli chodzi o na przykład jakieś inspiracje, jeśli chodzi o tatuaże, to też chcę przekazywać siebie bardzo, jeśli chodzi o moje tatuaże i żeby one się wpasowywały w moją osobowość.
Okej.
Na przykład y, teraz nie widać, bo mam długie spodnie, e, ale na nogach mam na przykład wytatuowaną pajęczynę z pająkiem, e, jakieś tam e, napisy, no i ogólnie
<laughs> Takie klimaty. Ale jest jakiś konkretny styl, który ci się podoba? Nie wiem, ignorant czy ignorant, okej.
ignorant. Tak.
Wiadomo, <laughs> wiadomko.
Wiadomo, najlepsze.
<laughs> Powiedz mi, czy e, jest jakaś rzecz, której nigdy w życiu byś nie założyła?
E,
Przynajmniej z perspektywy teraz, nie? <laughs>
Na pewno są to skinny jeans, bo po prostu ja się w nich źle czuję i uważam, że, że po prostu do mnie nie pasują i do mojego stylu i mojej osobowości.
Okej, a u ewentualnego partnera życiowego, czy jest jakaś taka rzecz, którą byś też nie chciała zobaczyć? W sensie coś, co ci nie siedzi u kogoś.
E, nie, nie ma takiej rzeczy. Jakby mi się to podoba, że każdy ma po prostu swój styl i przekazuje siebie i niech sobie nosi co chce. Jakby ja totalnie y, się nie wpieprzam, powiedzmy, w kogoś życie, w kogoś styl. Y, niech każdy jest po prostu sobą.
No i to jest genialna odpowiedź. I dobra, ostatnie pytanie, jedno z ważniejszych pytań u nas. Czy uważasz, że trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać dobrze?
Zdecydowanie nie. Ja też jestem właśnie zwolenniczką kupowania w lumpeksach, bo można tam znaleźć po prostu oryginalne rzeczy, których nie będzie miała co druga osoba na ulicy. Y, wiadomo, zdarzy mi się kupić w sieciówce, y, ale jednak te lumpeksy ja stawiam bardziej na to, żeby nie kupować drogich ubrań, tylko takie, które będą mi po prostu odpowiadały i nie zależy mi na tym, nie zależy mi na marce, nie zależy mi na e, cenie tych ubrań, także Zdecydowanie nie trzeba się ubierać drogo.
Okej. A co sądzisz o droższych dodatkach jako uzupełnienie stylizacji? Bo to ja na przykład mam takie podejście, że można mieć wszystko z lumpa, ale jak się ma lepsze buty, albo lepszą torebkę, albo jakiś taki element, który podkreśla cały look. Jest to ciekawe rozwiązanie.
Jeśli chodzi o buty, to na przykład jedne z droższych to są Buffalo, bo dałam za nie osiemset złotych.
Okej.
No jednak jestem w stanie czasami wydać więcej na coś, co mi się jakoś bardzo podoba, ale głównie na dodatki, bo jeśli chodzi o ciuchy, to, to głównie właśnie e, stawiam na, na to, żeby były tanie i z lumpeksów. E, no.
No bo mimo wszystko dodatki są bardziej oryginalne, no a niestety kosztują.
Tak, tak, tak. Kosztują.
Dziękuję ci bardzo za dzisiejszy wywiad.
Ja również bardzo dziękuję.
Jak masz na imię, i, ile masz lat i skąd jesteś?
Mam na imię Zuzia, mam dziewiętnaście lat i jestem z Otwocka.
Okej, co porabiasz w Warszawie?
Mm, moja siostra ma dziś urodziny, więc świętujemy.
Okej. Okej, przyjechałeś się rozerwać trochę. A co porabiasz na co dzień?
Na co dzień co? Pracuję, maluję.
Co malujesz?
Obrazy.
A w jakim stylu? Bo to ciekawe.
W stylu takim bardziej komiksowym, pop art, coś takiego, mogę ci pokazać.
Okej. Chętnie sprawdzę po wywiadzie. <laughs> No dobrze, powiedz mi, jaka jest e, twoja inspiracja modowa?
Moja inspiracja modowa? E, nie mam jednej konkretnej.
Okej.
Często przeglądając Instagrama po prostu mi się coś trafia fajnego i no i co?
Adoptujesz.
Dokładnie.
<laughs> Dobrze, czy masz jakiegoś ulubionego projektanta? Może markę?
Nie. Nie mam.
Okej. Okej, okej.
Nie mam. Wszystko, wszystko leci na żywioł.
<laughs> Okej, bardzo dobrze. <laughs> Powiedz mi, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej to kosztowało?
O wow. E, mam Adidasy Supercorty.
Plus minus.
To nie wiem, trzy stówy.
<laughs> Bardzo fajne. Okej.
Spodnie z lumpeksu trzy złote. <laughs> Koszula.
I takie ceny lubimy.
Tak.
<laughs>
Koszula, nie wiem skąd, koszula mojej siostry, ale podejrzewam, że też z lumpeksu.
Okej.
No i co? Top. dwadzieścia złotych z H M u.
Okej.
Naszyjnik z Vinted. I to tyle.
Jeszcze torba.
A, torba z lumpeksu za dziesięć złotych. I bluza za trzy złote.
I bardzo dobrze. <laughs> Powiedz mi, czy jest jakaś taka rzecz, której nie chciałabyś założyć? Znaczy, że nie widzisz siebie w tym?
Chyba w skórzanych spodniach.
Okej. A ewentualnie...
Nie wiem.
A ewent...
Przymierzałam kiedyś, ale nie moja bajka.
Not your vibe, okej. A jakaś rzecz na na przykład twojej drugiej połówce, którą też byś nie widziała, no po prostu jak coś, co ci totalnie nie leży.
Bardzo obcisłe spodnie.
Okej, to, ci- to jest bardzo ciekawe, jak trendy się zmieniają, bo jeszcze dwa lata temu wszyscy chodzili w skinny i było git, <laughs> a teraz szerokie wygrywałem.
Prawda, prawda.
No i ostatnie pytanie do ciebie.
Tak, szerokie wygrywają.
E, jak uważasz, trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko, czy nie?
Nie. W lumpeksie naprawdę można znaleźć tyle super rzeczy, że... że nie potrzebujesz iść do żadnej sieciówki. Po prostu nie, nie.
Okej.
Nie, nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, żeby wyglądać super.
Okej, dziękuję ci bardzo. <laughs> No i co? Lajkujcie, komentujcie, zasubskrybujcie. Jak będzie dziesięć tysięcy, to wtedy zrobimy nowy program o furach. Nara.